Siemaneczko, witajcie, cześć. E, mam dla Was trudną zagadkę dźwiękową. E, ten, kto odgadnie, no to tutaj mm, trafią do niego te rzeczy. pięć złotych rybak, karta przetrwania pięćdziesiąt złotych i kupeczka y, tych tutaj P R L-i. Może na rozwiązaniu pokażę, jaka jest reszta, no ale taka kupeczka niespodzianki, P R L-ki jakieś. E, w miarę ładny stan. To zostanie już teraz zapakowane i, i, i poleci tutaj do zwycięzcy. To będzie trudna zagadka dźwiękowa. No, mi się wydaje, no nawet bardzo trudna. Rozwiązanie szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tylko z tym, że jak ktoś odpowie, to natychmiast zostanie przesłany film właśnie, jaka była prawidłowa odpowiedź. Po prostu ten film już zostanie wyemitowany od razu jako, jako premiera na szóstego grudnia. Z tym, że jak ktoś odpowie, no to od razu zrobię jako publiczny, żeby jakby udzielić odpowiedzi, że padła jako prawidłowa. No także zapraszam do zabawy. Każdy może komentować, próbować ile razy chce. Ja będę odpowiadał na te komentarze, czy tak, czy nie. Chociaż jakoś bardzo zbliżona odpowiedź też, też jakby wygra. No będę, będę tutaj to uznawał po prostu, czy, czy akceptowalne, czy nieakceptowalne. Później sami zobaczycie na odpowiedzi, co to, co to było. No i zobaczymy, jak tam zabawa się potoczy. Taka zagadka dźwiękowa. Więc teraz y, wyciemnienie. Przejdzie tutaj y, zagadka dźwiękowa, tylko będzie można ją usłyszeć. No i czekam na Wasze odpowiedzi, a następnie później y, będzie odpowiedź. I zobaczycie, co to było. Trzymajcie się. Miłej zabawy. Na razie, cześć. dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do dzieła. Dobra. No. Dobra, pokaż, jak to wygląda, co to jest. Po prostu kartoniki, kartki z dziurką. Bez reklamy, bez niczego. Nie o to chodzi. To był ten dźwięk.
No, w ramach przypomnienia rozłożyłem tą kupeczkę, to jest właśnie to. No i e, z tej pozycji tutaj w maju, nie wiem, czy ktoś wygrał, czy nie. Jak ktoś wygrał, no to e, gratulacje już teraz i jeśli nie, no to jak Was ciekawiło, co to jest, no to właśnie, no właśnie to pokazuje, co to było. No i fajnie, że się tak bawiliśmy i do następnego. Na razie, cześć.